Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak usunąć z felg przed wymianą na przykład opon z letnich na zimowe, zimowych na letnie. Takie pozostałości po ciężarkach. Tutaj podjedziemy bliżej, pokażę Wam, jak to wygląda. Popatrzcie się, po odlepieniu takiego paska z ciężarkiem zostaje nam na feldze najczęściej pozostałość tej taśmy, kleju, różnie to nazywacie. Są oczywiście takie ciężarki, które odlepiają się razem z tą taśmą, klejem. Natomiast w wielu przypadkach zostaje nam taka taśma. Pokażę Wam, co do tego użyję. Już kiedyś wspominałem, ale nie pokażę, jak to działa. Do tego używam na wkrętarce takiego krążka gumowego i zaraz Wam pokażę, jak on działa. Tutaj też od początku naszej przygody z felgami nie za każdym razem czyściliśmy też ten klej. Tak jak widzicie, tutaj też było pewnie kilka wymian, taka nowy klient. Widać tutaj kilka wymian było bez usuwania tego starego kleju. Natomiast myślę, że warto iść ku dobremu i od dłuższego czasu już za każdym razem przed wymianą felg aluminiowych czyścimy. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Przykładamy tutaj ten krążek. Ja akurat nie na wielkich obrotach, dociskając, jedno znika. Tu mamy grubszy klej. Tutaj nam znika. Obracamy, nie musimy obracać felgi. Tutaj pokażę Wam na tym przykładzie też. Dociskamy. I przede wszystkim ten krążek nie uszkodzi nam felg i lakieru na felgach. Dokładnie. Bardzo często spotykamy się, jak ktoś próbuje nożem drapać takie felgi. Nawet tutaj widać było, że przy którejś wymianie ktoś tutaj próbował nożem drapać i bardzo często po takim drapaniu nożem czy jakimś innym ostrym przedmiocie zostają nam rysy na felgach. No a potem, jeżeli za głęboko ktoś to zrobi, no to lakier może od wewnątrz, jak tam się dostanie woda i sól, korodować i uszkodzić nam szybciej taką felgę. Tak, widzicie tutaj dosyć gładko akurat w tym przypadku to schodzi. Jeżeli felgi są mocno już zniszczone i ta powierzchnia felgi jest chropowata, ten klej schodzi dużo ciężej, natomiast on też schodzi. I tutaj też wiadomo, jak zostaje nam taki ślad zielony, ten pył po tym Po tym krążku, tak, to no widzicie, że te krążki się dosyć szybko zużywają i tych krążków dziennie potrafimy nieraz zużyć kilka. Dlatego też, no też to jest uwzględnione w kosztach wymiany takiej usługi wymiany opon. No ale jak widzicie, zawsze lepiej to wygląda. A druga sprawa, klejąc ciężarek nie do starego kleju, tylko do czystej felgi odtłuszczonej przed przyklejeniem, zawsze mamy pewność, że on będzie nam się trzymał na tej powierzchni felgi odpowiednio i nam nie odpadnie podczas jazdy, czy podczas nawet mycia felg na jakiejś myjni bezdotykowej. Także taki krótki filmik instruktażowy, może komuś to coś podpowie. Po wymianie opon oczywiście trzeba tutaj tą powierzchnię obczyścić. Tutaj wystarczy szmatka, to wszystko schodzi, nie klei nam się. No i tak przygotowaną felgę możemy spokojnie wyważać. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.